Jak przy świątecznym stole może zachować się dziewiątka numerologiczna? Pamiętajmy o tym, że nie każdy może mieć takie święta. Może warto by było się teraz zastanowić nad tym, jak wygląda nasze życie i okazać wdzięczność za wszystko, co nam się w tym roku wydarza. Dziewiątki numerologiczne często w święta mają jeszcze większe serce niż normalnie, dlatego będą mówić o miłości, wdzięczności i radości, nie tylko w kontekście otrzymanych prezentów, tylko w ogóle. Będą namawiać do tego, żeby podziękować za to, co jest. Przygotuj się do świąt i już przed nimi sprawdź wibracje swoich bliskich. Możesz skorzystać z darmowych kalkulatorów, które znajdziesz na mojej stronie, a możesz też zakupić książkę, według której sam zrobisz portret numerologiczny nie tylko swój, ale również tych, którzy Cię otaczają.